Dlaczego zawsze zakochujesz się w kimś, kto nie potrafi cię kochać? Dlaczego przywiązujesz się do tych, którzy są zmienni, chłodni, unikający? Tych, którzy zostawiają cię w niepewności. Tych, którzy dają ci tylko tyle, byś została, ale nigdy tyle, byś czuła się bezpieczna. Mówisz sobie, to chemia, mam po prostu pecha. To moja wina, kocham za bardzo. Ale oto prawda. To nie chemia, to nie pech i nie kochasz za bardzo. Po prostu powtarzasz to, co było ci znajome. Ludzie często myślą, że przyciąga nas to, czego pragniemy, ale w relacjach przyciąga nas to, co znamy. A jeśli dorastałaś w środowisku, gdzie miłość była nieprzewidywalna, gdzie jeden z rodziców był emocjonalnie niedostępny, zmienny lub odległy, to twój układ nerwowy nauczył się bardzo wcześnie. Miłość równa się niepokój. Miłość równa się czekanie. Miłość równa się udowadnianie, że zasługujesz. I to nie jest twoja wina, to jest adaptacja, mechanizm przetrwania. Twoje ciało zrobiło wszystko, byś czuła się bezpieczna. Nawet jeśli to oznaczało, że musisz się dopasować, zniknąć, milczeć lub być grzeczna. To było mądre, to było potrzebne, ale dziś to cię rani. Dlatego teraz, jako dorosła osoba, twoje ciało nie pragnie spokoju. Pragnie intensywności, pragnie pogoni, pragnie zdobycia tego, czego nigdy w pełni nie otrzymałaś. Właśnie dlatego emocjonalnie niedostępne osoby wydają się tak uzależniające. Aktywują twój najgłębszy ból, potrzebę bycia wybraną przez kogoś, kto nigdy cię w pełni nie wybiera. I kiedy dadzą ci choćby kroplę czułości, czujesz się jak na haju. Bo to potwierdza przekonanie, które nosisz w sobie od lat. Jeśli będę wystarczająco dobra, zostanę pokochana. Jeśli dam z siebie wszystko, zostanę w końcu wybrana. Jeśli się bardziej postaram, zasłużę na uwagę, bliskość, obecność. Ale te przekonania są kłamstwem. Bolesnym, głęboko zakorzenionym kłamstwem. Bo miłość nie powinna być występem. Miłość nie powinna budzić lęku. Miłość nie powinna boleć bardziej niż leczy. Więc dlaczego wciąż gonisz za takimi ludźmi? Bo gdzieś po drodze twój układ nerwowy utknął. Utknął w cyklu zdobywania miłości, czekania na miłość i nazywania tego normą. To nie tak, że jesteś zepsuta. To nie tak, że przyciągasz złych ludzi. To twoje ciało próbuje rozwiązać coś, czego nigdy nie miało szansy dokończyć. Próbujesz w końcu wygrać ten rodzaj miłości, który zawsze sprawiał, że czułaś się mała. Jak to zwykle wygląda? Poznajesz kogoś emocjonalnie zdystansowanego.
Nie zadaje ci głębokich pytań. Nie otwiera się. Nie spotyka cię na twoim poziomie. Ale zamiast odejść, ty się starasz bardziej. Gonisz mocniej. Dajesz więcej. Dlaczego? Bo tak przetrwałaś emocjonalnie jako dziecko. Stałaś się tą, która daje, tą, która naprawia, tą, która wszystko trzyma w ryzach, starając się nie być za dużo. Może w twoim domu nie było miejsca na twoje emocje. Może kiedy płakałaś, słyszałaś: przestań się mazać. Może gdy byłaś zła, kazano ci siedzieć cicho. Może kiedy potrzebowałaś uwagi, rodzic był zbyt zmęczony, nieobecny, zajęty sobą. Więc nauczyłaś się nie przeszkadzać. Nauczyłaś się kochać bez oczekiwań i próbowałaś być tak dobra, tak cicha, tak pomocna, by zasłużyć. Ale bez względu na to, jak bardzo kogoś kochasz, nie zmienisz tego, jak bardzo on jest dostępny. I choć możesz mieć nadzieję, że tym razem będzie inaczej, że twoja miłość go uleczy, otworzy, przemieni, to prawda jest taka. Nie możesz kochać kogoś na siłę. Nie możesz wypełnić czyjejś pustki, jeśli ta osoba nie chce się zbliżyć. A pogoń za miłością uczy twój układ nerwowy tylko jednego. Miłość równa się porzucenie samej siebie. Miłość, która wymaga, byś siebie zostawiła, to nie jest miłość, to trauma w przebraniu miłości. Prawdziwa miłość nie każe ci udowadniać swojej wartości. Prawdziwa miłość cię spotyka, widzi cię, słucha cię. Obecna jest nie tylko wtedy, gdy jesteś łatwa do kochania, ale też wtedy, gdy jesteś zmęczona, zagubiona, ludzka. Więc jeśli to jest twój schemat, jeśli ciągle zakochujesz się w emocjonalnie niedostępnych osobach, nie obwiniaj siebie. To nie dramatyzowanie. To nie bycie za bardzo. To twoje serce próbujące uleczyć stary ból. To twoje ciało powtarzające znajomą historię, bo innej nie zna. Ale tu jest dobra wiadomość. Ty możesz napisać nową historię. Historię, w której nie musisz już walczyć o uwagę, w której nie musisz się zmieniać, udawać, zasługiwać, w której jesteś kochana za to, kim jesteś, nie za to, co dajesz. Miłość może być spokojna, może być łagodna, może być domem, nie polem bitwy. To wymaga pracy, uważności, cierpliwości wobec siebie. To wymaga, byś przestała się zadowalać ochłapami i zaczęła wierzyć, że zasługujesz na pełne, obecne, wspierające uczucie.
Jeśli to do ciebie trafiło, wiedz, że nie jesteś sama. Nie jesteś zbyt wrażliwa. Nie jesteś za dużo. Po prostu uczysz się, jak przestać błagać o miłość, na którą zawsze zasługiwałaś. Do zobaczenia następnym razem.